Taniec to dla niego sposób na ucieczkę od codzienności. Dlaczego zgłosił się do programu? Co zamierza robić teraz i czy jego marzenia się spełniły? Na te i inne pytania odpowiedział w rozmowie z nami Krzysztof Kozak, zwycięzca drugiej edycji Got to Dance. Skąd u pana pasja taneczna? Skąd się wzięło zainteresowanie tańcem? I kiedy się to zaczęło?
To od młodych lat. Cztery latka miałem chyba pięć, jak tata kupił. Wtedy jeszcze były te okrągłe te płyty. No, tam właśnie był Michael Jackson, to była jego płyta Bad i, i tak mnie to... No i Michael Jackson w sumie mnie tak pociągnął na... Ale no nie stałem no przeróżce tam, żeby się uczyć, tylko po prostu no już taki, by, już taki byłem, taki ruchliwy i potem po szkole yy, nauczycielki zauważyły, że, że po prostu jestem trochę z, z, no, za, za mały chłopak na takie ruchy już takie, ta, takie miałem takie już. No i taniec to lubiałem. Jakieś tam występy w szkołach. Jeździłem na zawody takie na szkolne, tam różne były szkoły. No i nie przegrałem nigdy. Tylko że wtedy to było takie, no, da, da. Ale no zawsze to stałem na podium. A zawsze chciałem być Ma- Michaelem, wejść na scenę, pełno ludzi, taki zrobić szał, no i wydaje mi się, znaczy to na pewno, że marzenie moje spełniło się.
A skąd pomysł, żeby w ogóle pójść do programu? Czy namówił pana ktoś, czy, czy sam pan?
Nie. Akurat w pracy byłem wtedy i ostatni był odcinek tego programu, bo, bo nawet nie wiedziałem, że, no, że taki program jest, bo tak w sumie to tam książki lubię sobie czytać, albo tam jakieś tam mam zajęcia. No i pomyślałem sobie, że w sumie to na te same oceny tych ludzi w jury, bo jeżeli od, od młodych lat ten taniec mój był taki No to chciałem w sumie tej oceny, usłyszeć tą ocenę i tak się stało. No i szczęśliwy jestem.
Proszę powiedzieć, jakie to uczucie, kiedy wychodzi się na taką dużą scenę? Kiedy spełnia się marzenia praktycznie z dzieciństwa, tak jak pan powiedział. Jakie uczucia temu towarzyszą?
Na castingu to było, to bardzo się bałem. To było już, trema już taka była, że szok, ale jak po paru tam ruchach moich ludzie klaskali, to, no to już, już ta adrenalina i już, już po prostu. I to tak samo jest właśnie no, przez to, bo to tak samo yy, no, ludzie potrafią przez te oklaski tak napędzić. No, szczęście jest, jak, jak jak ludzie biją brawo, jak to jest to, to niesamowite jest. No.
Jak pan sobie radził z tą tremą, zanim pan wyszedł? Bo tak jak pan wspominał, zarówno w materiale z Got to Dance, jak i tutaj wcześniej w naszej rozmowie, nie, nie miał pan prób, tak? Pan wychodził i po prostu pan tańczył.
To tak, no to była moja próba. Musiałem wyjść, iść na, jak to się mówi, na żywioł. No ja taki zawsze byłem. Jak coś miałem zrobić, to tam się długo nie zastanawiałem. Trzeba było wyjść i albo się uda, albo nie. No. Oczywiście, że gdybym był zdrowy, to na pewno inaczej, no ale no, nie za bardzo mogę się tak przemęczać, bo, bo to, bo to mogło się odbić tak na zdrowiu i musiałem wyjść. Albo się uda, albo nie.
Z jakimi opiniami ludzi się pan spotyka? Jak ludzie reagują? Czy jest pan rozpoznawany na ulicach?
Po castingu już, już tak, no na pewno mi, miłe. Nawet i, i, i niektórzy ludzie mają łzy. No ale też od paru dni właśnie, że tam litość.
No ale co pan powiedział właśnie na te komentarze?
Nie wiem.
To takie bardziej negatywne.
Ja nigdy z moich słów nie padło, żeby, że ja proszę kogoś o, o... Po prostu społeczeństwo chyba Mamy takie. No i chcieli i głosowali za... Hmm. Ale no to jest tak jakby obrazić w ogóle wszystkich ten chorych, tak? Dyskryminacja jest na, to, na tą chorobę, bo to jestem przekonany. Przekonany, bo, bo widziałem różne sceny i tylko, że mało chyba kto zna właśnie ludzi, na przykład z S M, bo niektórzy mogą się nie przyznać, może się wstydzą. A w sanatorium znałem pełno osób, które i wszyscy mają jakieś hobby i wszyscy są yy, no niesamowici. Rysują pięknie, haftują. Ja widziałem pana, który miał problemy z, z rękami i potrafił w, w rękawiczkach bokserskich yy, zawiązać sobie buty. To jest, to jest niesamowite. Ci, kto tak, no, jeżeli ktoś tak pisze, no to ma takie ten prawo. Ja nie życzę tam nikomu takiej choroby, ale ci, co tak piszą, no kij ma dwa końce. Oby, oby się kiedyś to za takie tam słowa, czy tam coś, że tam chciałbym być chory, no i iść do takiego programu. Chciałbym być chory. Bardzo. No, także każdy ma prawo, sobie każdy tam pisze, a tak większość ludzi odpisuje na to i, i jest tak jakby poparcie takie dla mnie, także w ogóle ten finał, że taki był porównywany do jakiegoś ważnego meczu, że, że nie wiedział nikt jak to, jak, co jest, no tak, no, oglądałem później, no i było widać, było widać to zmęczenie, ale ale jakbym miał jeszcze raz takie coś zrobić, to bym zrobił. No. Gdyby mi się coś tam nie udało, gdybym nie wyszedł do tej, do, do dogrywki, to, no to przegrałbym z chorobą. Przegrałbym. A tak, udało się i, i życie jest takie, jak jest i tam nic, nic się nie zmieni, na, na pewno, na pewno ja się nie zmienię i, i będę taki, jak byłem.
Wolę, wolę krócej żyć, ja z tańcem mam, niż jak długo, a bez. Bo nie wyobrażam sobie.
Jak uczestnicy, uczestnicy odnosili się wobec pana?
Aha, no to w, w hotelu, bo tam spali w czwartku, w czwartku na, na piątek. Dużo dobrych słów. Dużo dobrych słów, że niektórzy z nich trenują tam po parę lat. To jest, to jest, to jest, to jest wysiłek no niesamowity, ale słyszałem od, od paru osób, że poznając mnie i to, i to wszystko, ten taniec, tą taką tam, jak mówili, że mam tam energię, że jak wychodzę na tą scenę, to aż to, że dopiero oni teraz widzą, jak to jest móc yy, kochać taniec. Jak, jak oni będą kiedyś, gdyby, gdyby coś, yy, nie daj Boże, jak oni, że oni, oni by chcieli być tacy jak, jak, no jak ja. Że można dużo było się na, nauczyć z tego, z tego wszystkiego. Jest to przyjemne, ale nikomu no nie polecam.
Czyli czuł pan wsparcie innych uczestników, tak?
Tak, oczywiście. Oczywiście nikt, nikt na siebie krzywo nie tam nie spoglądał. Był, był zawsze uśmiech, no i, no i wsparcie. Bo tak naprawdę to wszyscy tam powinni wygrać, bo to dzięki nim był taki show. Dzięki tam wszystkim.
Stał się pan y, autorytetem dla nie tylko osób, które są chore, ale też tych zdrowych ludzi. Pokazał pan, że naprawdę warto, warto czerpać z życia. Proszę powiedzieć, co by pan poradził osobom, które mają marzenia, a które zmagają się właśnie z różnymi przeciwnościami losu? Co by pan powiedział takim osobom?
No, nie wierzyłem kiedyś w marzenia. Jakoś te życie tak się toczyło pod górkę, tak? Ale przeważnie jak się kładłem spać, małego taki byłem, zawsze tak jakieś tam sobie o czymś marzyłem, Tylko że no dla mnie właśnie zawsze no tam, no ten marzenie to była ta scena, nie? Że y, czułem, że coś jest we mnie takiego, żeby chociaż w tym tańcu, żeby y, no komuś to zaprezentować. No, marzenia, mi się wydaje, że jeżeli ktoś chce osiągnąć coś, czy na przykład chce być tam piłkarzem, czy, czy tam chce być o, o, mm, obojętnie w jakiej tam w, w dziedzinie, to na pewno będzie, ale to naprawdę trzeba chcieć, to trzeba iść, to trzeba przebyć może, może jakąś tam tą drogę w tej, w tej, w tej, w tej świadomości swojej i na pewno się to spełni. A jeszcze no, siedem lat temu chodziłem o kulach. Z tego, co mówił lekarz, to przy mojej odmianie tej choroby to, to już nie powinno chodzić. No i nie powinny już rękami podobno ruszać. To miałem T S M agresywne. Natomiast trudno, trudno. Może ja jestem kurczę inny, no jakiś. Czasem mi się zdaje, że jestem z kosmosu, no jakiś, nie wiem. Ale, ale tak nieraz jest, ale, ale na pewno, kto, kto chce coś osiągnąć, to na pewno. To na pewno się to spełni.
To była taka odskocznia, prawda? Spełnienie marzeń.
Tak.
Czy brakuje panu tej adrenaliny, czy brakuje panu tej sceny? I co teraz? Co po programie?
No na pewno chciałbym jeszcze gdzieś wystąpić tak dla ludzi, dla dzieci. Na pewno mam w maju wystąpić w teatrze w Będzinie, w Czeladzi, w grudniu, charytatywnie. No i w szkole, w podstawówce, właśnie tam gdzie chodziłem, charytatywnie tak samo tam na, na, na tę wielką orkiestrę, bo tam występuję co, co roku od dwóch lat. No bo wcześniej zbytnio nie byłem tak w stanie. Ale chciałbym, chciałbym, jeżeli, no jeżeli mi się uda, Papiery sobie zrobić, takie, takie właśnie i uczyć w szkołach dzieci tańczyć. Ja może stworzyć jakąś grupę, żeby mogli startnąć gdzieś w jakimś programie. Tylko żeby nie mówili, no, że ich uczy kozak. No, ale wydaje mi się, że mógłbym, że mógłbym nauczyć ich. Człowiek się wszystkiego może na-, nauczyć. Nie ma, nie ma, nie ma rzeczy takiej, której nie można. Podobno w chorym, w chorym się rodzi coś. Lekarz powiedział tam o chorobie moim, to też się budziło. Obudziło się na pewno siła taka, że, że trzeba z tym walczyć. I do końca będę tańczył. Mam trzydzieści pięć lat. W przyszłym roku trzydzieści sześć. Pomału do czterdziestu, no ale wydaje mi się, że jak będę miał czterdzieści, to jeszcze też, też będę przywalał na scenie, no ale będę, to już, to już jest, to już we mnie to jest. No nie ma siły, żeby... Jak sobie myślę, czy, czy nie napisać tej książki, bo kiedyś miałem takie, to takie mi coś przyszło no, do głowy, z rok temu może, no w ogóle książkę biograficzną, bo ja już trochę w życiu przeżyłem. To się mówi, zaczerpłem tam życia z, z różnych dziedzin. I koniec właśnie tej, tej książki mógłby być chyba to spełnienie. Tak sobie właśnie myślę, czy, czy, czy nie napiszę i, i, i chyba tak zrobię.
A skąd w panu, skąd w panu tyle zainteresowań? Bo pan tańczy, pan maluje, pan gra.
No ja od małego byłem taki z, z, z tysiąc myśli na, na minutę. No. Wszędzie mnie było pełno. Wszystko naraz. I w piłkę grałem, broniłem. I to, i to. Lubiłem się tam trochę pobić też. Taki byłem wojowniczek troszeczkę. Nie jakiś tam Bruce Lee, ale odważny byłem. Potrafiłem dostać, jak to się mówi, i wstać. No to jeszcze dalej, bo mi go mało, no to, to taki byłem. No i taki no chyba jestem. Ale miałem, no, no z tym, z, z rysowaniem.
Mój tata rysował też. Znaczy też był jako, jako samouk, nie? Znaczy miał takie, takie. Podobno mój pradziadek też przepięknie rysował. Tylko że ja tak w sumie w to nie, nie wchodziłem. Do, dopóki, dopóki tym problemem nie wiem, z prawą ręką. I sobie tak zacząłem ćwiczyć. No, no i się okazało, że też tak jest we mnie. Z gitarą to tak samo. Kolega mój mnie pokazywał mi chwyty. No i zacząłem sobie potem już grać. No i no jakoś tak, no, czego bym się nie chycił, to zawsze coś tam sobie wyjdzie i
Właśnie jak lekarze zareagowali na to, czy nie było?
no właśnie moja pani doktor martwiła się po prostu, żeby, żeby, żeby nic, nic się nie stało i powiedziała mi, i to właśnie było dla mnie bardzo ważne takie, że gdybym w trakcie tam w tańcu poczuł, że już po prostu przerastam już, to ukłonić się i na pewno nikt się nie będzie śmiał. To mi tak samo dużo dało. Pani doktor jest bardzo ten szczera. Jest w ogóle szczera i, i mówi i, i mówi tak jak jest z chorobą. I za to ją bardzo.
A idąc do programu, bał się pan w ogóle, że, że będzie pan y, niezaakceptowany, że będą jakieś docinki, wyśmiewanki?
Tak, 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 tak. Tak właśnie myślałem. Może będzie śmiech, jakaś, jakaś tam. W sumie no, może, że będzie śmiech. Może tam i te gwiazdki będę miał, ale to będzie no to wszystko. Po tych no gwiazdkach nie musiałem jeszcze się dalej dostać. No, jak, no i tak się stało. Wydaje mi się, że, że ci państwo tam w jury no, musieli coś przeuważyć no, w ruchach moich, że, że coś jest takiego, co innego. Może tą energię właśnie, może ten rytm taki, no, że mam do, No i tak to się wszystko kręci. No.
Dziękujemy serdecznie za rozmowę, życzymy dalszych sukcesów i wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo.
I mamy te, nadzieję, że do zobaczenia w Siewierzu, tak?
Do zobaczenia. No już się nie mogę to doczekać.
Do zobaczenia.
No.